Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 20 lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w bardzo krótkim czytaniu z Księgi proroka Izajasza Pan Bóg mówi o skuteczności swojego słowa, że jest ono tak skuteczne, jak woda, która spada w postaci deszczu lub śniegu, nawadnia ziemię i później powraca, kiedy już dokona swojego, kiedy nawodni ziemię, kiedy sprawi, że rośliny wydają plony, kiedy pojawiają się owoce, wtedy dopiero wraca do góry. Tak samo Słowo Boże przychodzi do nas i nawadnia naszą spękaną, często zeschłą ziemię naszego serca, po to, żeby ona wydawała jak najlepsze plony. Kiedyś, kochani, otrzymałem od pewnej młodej dziewczyny taki pakiet rysunków, które były zatytułowane Fałszywe obrazy Boga. Pierwszy z tych rysunków przedstawiał Boga jako kumpla, z którym można wszystko załatwić. Mówi, jakoś to będzie, grzeszysz, nie martw się, jakoś uda się załatwić, luzik. Drugi fałszywy obraz Boga to obraz Boga jako takiego staroświeckiego. Siedział sobie na starym tronie, jego Biblia była pokryta pajęczyną, jego szkiełka w okularach były popękane, był bardzo smutny, posępny, po prostu nikt się nie zajmował Biblią, nikt się nie zajmował nim, po prostu był staroświecki. Inny fałszywy obraz Pana Boga to Bóg jako informatyk, bardzo nowoczesny. Wpisywał różne grzechy, naciskał enter, drukuj i wychodziło piekło. Fałszywy obraz Boga. Kolejny fałszywy obraz Pana Boga to Bóg jako zegarmistrz, który nakręcił ten świat i przygląda się bezdusznie. W ogóle nie ingeruje, tylko patrzy i nie interesuje się w ogóle niczym. Nakręcił, zostawił, niech się dzieje co chce. Inny fałszywy obraz Pana Boga to Bóg jako policjant, który ma taki bloczek z mandatami i przygląda się i patrzy. Jeżeli ktoś zrobi jakiś błąd, no to już mandat wypisuje i może ukarać. Ma przy sobie kajdanki, ma przy sobie pałkę i tak dalej. Inny fałszywy obraz Pana Boga to Bóg jako dobry wujek, który chodzi, jest taki właściwie prawie jak klaun. Chodzi z cukierkami, daje cukierki, spełnia różne zachcianki. Ktoś chce, żeby napompować jakiegoś balonika, no to napompuje, proszę bardzo, masz. Bóg jako dobry wujek. Wtedy zwróciłem się do tej młodej osoby, prosząc, słuchaj, powiedz mi, jaki jest prawdziwy obraz Pana Boga. I wtedy powiedziała, prawdziwy obraz Boga jest taki, jakim przedstawił Pan Jezus, czyli Bóg jako Ojciec, jako kochający Ojciec, który troszczy się o swoje dzieci. I w dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus uczy apostołów modlitwy, jak mają zwracać się do Pana Boga. Nie jakimiś wielkimi, górnolotnymi tytułami starotestamentalnymi albo jakimikolwiek innymi, jak tylko słowem Ojcze, a właściwie dosłowne tłumaczenie tego słowa Abbach oznacza kochany tatusiu.
I Jezus chce, abyśmy właśnie w taki sposób, bardzo intymny, zwracali się do Pana Boga. Oczywiście było to ogromnym zgorszeniem dla faryzeuszów, ponieważ oni trzymali Pana Boga na dystans, oni się bali Boga kurczowo i trzymali się tych wszystkich przepisów. Uważali, że Bóg jest właśnie takim informatykiem albo takim policjantem, który czeka na nasze błędy. Nie. Pan Bóg jest kochającym tatusiem. Zauważmy, kochani, że kiedy Jezus mówi o Bogu, to mówi o swoim Ojcu. I również nas chce nauczyć tego, abyśmy takiej dziecięcej ufności nabrali wobec Pana Boga. Zastanawiające jest to i piękne, że kiedy Jezus uczy tej modlitwy, to mówi Ojcze nasz. Nie mówi Ojcze mój, ale Ojcze nasz. A więc jesteśmy dla siebie braćmi i siostrami. I w taki sposób właśnie w odniesieniu do Pana Boga powinniśmy się nawzajem traktować. Kiedy Jezus mówi, kiedy modlicie się, to módlcie się: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. My bardzo chętnie byśmy przeszli od razu do tego, co nas najbardziej interesuje, a więc do tego, co Pan Bóg może nam dać. Byśmy chcieli powiedzieć: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ale wcześniej są jeszcze słowa: święć się imię Twoje, a więc uwielbienie Pana Boga, stawianie Pana Boga w centrum, na pierwszym miejscu. I również to, co jest ważne, bądź wola Twoja. Zanim jeszcze poprosimy o coś, co jest naszą wolą, to chcielibyśmy najpierw jeszcze zwrócić uwagę na to, czy to jest wolą Pana Boga. Jeśli to jest Jego wolą, to niech tak się stanie. Jeżeli jesteśmy zamknięci na drugiego człowieka i nie chcemy przebaczyć, a odmawiamy tę modlitwę, to uważajmy, ta modlitwa może być dla nas niebezpieczna. Dlaczego? Dlatego, że kiedy mówimy i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy, to chcemy, żeby Pan Bóg w taki sam sposób, w jaki my traktujemy drugiego człowieka, nas traktował. A jeśli nie przebaczamy, to tak jakbyśmy chcieli powiedzieć: i nie odpuszczaj nam naszych win, jako i my nie jesteśmy w stanie odpuścić win drugiemu człowiekowi. W tej modlitwie jest również prośba do Ojca, aby nas bronił od zła, aby nie pozwolił nam upaść, abyśmy przy Jego sercu mogli czuć się bezpieczni. Pamiętam, że w szkole miałem takiego kolegę, który był synem nauczycielki. Wszyscy nauczyciele znali tę nauczycielkę i znali również jej syna. Widziałem czasem taką lekką albo większą nawet niesprawiedliwość, kiedy nauczyciele traktowali go wyjątkowo. Dlaczego? Dlatego, że on był synem nauczycielki. Ktokolwiek by w jakiś sposób wystąpił przeciwko niemu, musiałby się tłumaczyć albo musiałby niezręcznie patrzeć w oczy jego mamie. Podobnie jest z Bogiem Ojcem. Kiedy wiemy o tym, że Bóg jest naszym kochanym tatusiem, to ktokolwiek zrobi nam krzywdę, to również może mieć do czynienia z naszym tatą. Na zakończenie, moje kochane siostry, moi kochani bracia, którzy przybywacie na Zielone Pastwisko. Chcę was pozdrowić bardzo serdecznie, mimo że was nie znam, bo jesteście po drugiej stronie tego ekranu. To mimo wszystko cieszę się, że jest was coraz więcej. Widzę w statystykach, w łapkach w górę, widzę w subskrypcjach na kanale Piotr Kleszcz 2 i na kanale Archidiecezji Łódzkiej. Widzę, że przybywacie, bo kochacie, bo jesteście spragnieni żywej wody, którą jest Słowo Boże. Cieszę się z tego bardzo.
Kochani, najwięcej osób ogląda Zielone Pastwisko w Polsce, ale również bardzo dużo osób w Niemczech, dużo osób na Białorusi, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i we Włoszech. Kochani, Słowo Boże jest bez granic. To, że jesteście gdzieś tam daleko i że was nie znam, to nie jest najważniejsze. Pan Bóg was zna i wiem o tym, że to błogosławieństwo za chwilkę wejdzie i wsiąknie w wasze serca. Jeżeli jesteście teraz smutni, to otwórzcie wasze serca, aby ta Boża woda, woda Słowa Bożego nawilżyła to wszystko, co w was jest spękane i takie trudne. Przyjmijcie, kochani, teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.